No dzień dobry, ale tutaj są piękne wschody i zachody. Mam nadzieję, że Was nie męczę tymi nagraniami z nieba, ale naprawdę one jest zupełnie inne niż u nas i nie wiem, bije jakaś taka dobra energia. Zresztą zawsze możecie skipnąć, ja i tak to będę wrzucać. Wczoraj po zakupach i po spacerze na plaży, tym takim spontanicznym spacerze, stwierdziłem, że sobie odpocznę i nie robiłem dosłownie nic. Jakoś tak chciałem się zadomowić, wiecie, wziąć kąpiel, zrobić sobie kawę, poczuć się troszkę, wiecie, jak w domu, tak, żeby też ciągle z kamerą nie chodzić. Dzisiaj mamy niedzielę, więc jest to nasz w sumie trzeci dzień tutaj na miejscu, tak? Tak, bo tego pierwszego to ja nawet nie liczę, bo... Zatem plan, który mieliśmy wczoraj na hike, zrobimy sobie dzisiaj z rana. Właśnie się gdzieś tam szykujemy i jedziemy. A i też w ogóle na Santa Monica, czyli to, co widzieliście w poprzednim vlogu pod koniec, jechaliśmy 10 minut samochodem z naszego mieszkania, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dużo też rzeczy związanych z pracą się dzieje właśnie w tamtych okolicach, więc no, bardzo to cieszy. Jest tylko jeden myk. Jechaliśmy tam o 7 rano i też wielu z Was pisało do mnie: ej, czemu na tym molu w ogóle nie ma ludzi? No i właśnie dlatego, że była 7 rano. I powiem Wam, że też jakby byłem pod wrażeniem tego, że tam nie było praktycznie nikogo, pojedyncze osoby. No miało to taki klimat, powiem Wam. Mamy taką misję z Janem, że jak będziemy sobie gdzieś tu jeździć po mieście w jakieś konkretne miejsca, no to faktycznie te takie godziny poranne bardzo, no to to jest to, bo raz, że nie ma korków, to po prostu nie będzie ludzi, będzie pusto i będzie tak dość, dość przyjemnie. Dlatego stwierdziliśmy też, że pojedziemy na hajka dzisiaj rano. No więc tak sobie dzisiaj zaczniemy dzień, żeby się troszkę poruszać, potem odpoczywamy. No i ja wieczorem dzisiaj idę na mecz, to też Wam pokażę. No i jeszcze taki komentarz właśnie. Stwierdziłem, że będę robił nieco krótsze vlogi, w sensie one i tak nie będą krótkie, ale nie będą miały po 40 minut czy coś takiego. Stwierdziłem, że chcę robić takie vlogi wokół 20 minut. Myślę, że to też dla mnie będzie łatwiej wrzucać Wam coś częściej, zwłaszcza że zaraz zaczynamy pracę, no i już nie będzie tyle tego czasu i tyle takich, powiedzmy, wycieczek, więc raczej będę Wam pokazywać tą inną stronę Los Angeles, niż też żeby Wam pokazywać coś, co jest na każdym Reelsie, czy TikToku, czy gdziekolwiek związane z miastem, bo prędzej czy później tam będę, natomiast nie jest to jakiś taki, wiecie, priorytet, zwłaszcza że ja też już tutaj byłem. Teraz idziemy zrobić takiego hajka, którego ja zawsze chciałem zrobić, czyli podjeżdżamy sobie gdzieś na wzgórza Hollywood autem, jak najdalej możemy, zostawiamy tam auto. No i planujemy sobie wejść na napis Hollywood. Wiem, że nie można wejść dosłownie na niego, niestety jest tam ogromna kara za to. No ale jest tam podobno taki szlak, że możesz sobie wejść za. No więc dzisiaj taki aktywny dzień. Jutro my już zaczynamy pracę. Co prawda Amerykanie obchodzą jutro święto, mają bank holiday, jest Martin Luther King's Day czy coś takiego. Nie jestem do końca pewny, więc jak coś przekręciłem, to sorry. Więc jutro mamy taki dzień organizacyjny, no i zaczynamy tutaj działać, żeby też kwestie z pracą się spinały, bo to, że nam tutaj będzie dobrze, no to jesteśmy przekonani. Teraz trzeba też udowodnić, że była to dobra decyzja. No i to tyle, więc idziemy się ogarniać i widzimy się na wzgórzach. No, idziemy powoli pod górę. Nie ma źle ogólnie, początek był dość stromy. Jaki piękny piesek. I nie wiem dokładnie, ile trwa ten hike, koło godzinki w jedną stronę chyba. Nazywa się Wonder Trail, ten szlak. No i to jest taki najszybszy, najlajtowszy i tak dalej, więc na start sobie wzięliśmy takiego, bo stwierdziliśmy, że nie ma co się męczyć. Zwłaszcza, że jeszcze mamy jetlaga. O, widać ludzi, którzy tam chodzą. A i tu wam jeszcze pokażę z drugiej strony wzgórze. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa ta dzielnia, ale wygląda pięknie. To jest z drugiej strony po prostu tej góry Hollywood Hills. Tam jest kawałek Hollywood Hills. Tam gdzieś do tyłu jest Malibu i te wszystkie dzielnice to są w tamtą stronę. Tam jest gdzieś ocean. Dobra, idziemy do góry. Trzymajcie kciuki, żebym nie zemdlał. Ja pierdzielę. Oh Jesus.
Thank you.
That's alright. You're doing good.
Thank you. See, we're almost there.
Almost there, like few more steps. Ah.
Wow, tego to się nie spodziewałem. Jan, never listen to you ever again.
Well, until it's not.
You doing good, Kylie?
Fucking horrible.
Morning.
Morning. Morning.
Oh yeah, baby.
Okay, I need a break.
Dobra, zrzuciliśmy już sweter, bo jednak zrobiło się ciężko. Powiem wam, że te kamienie nie pomagają zbytnio tutaj. Zaczyna się też robić stromo. Ja mam troszkę lęk wysokości. No i zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Nieźle, fajnie. Coś nowego człowiek w życiu robi. Taka niedziela dzisiaj. Wyjdzie nam na zdrowie prawdopodobnie. Ale ładnie. Nie no, pięknie jest. Are you alive?
We'll see.
You will see. Okay. Wow. Już widać wieżę. Tam właśnie idziemy. Obok tej wieżyczki. I'm ready. Yeah. Let's go. Dobra, idziemy. It looks a bit dangerous.
Need a hand?
No, you just have to fuck.
Hey, thank you, man.
Yes, sir.
Ja pierdolę. To jest najłatwiejszy szlak. Nieźle, nieźle. Fajnie. Genialnie. Hello.
How's it going?
Oh, wow.
Yeah, I know.
Hey. Hey, can I pet him?
Yeah, sure.
Yeah, hi.
They're all friendly.
All right.
Whoa, you're really doing it.
Hey.
Wow.
Hey.
Juno, did you find a new family?
Can I have it?
<laughs>
Yeah, I miss my dog so much. Yeah.
Aww. Where's your dog?
In Poland.
In Poland.
<laughs> Yeah, so like, yeah.
You can get all the fixes here because we have a lot of dogs here in LA.
Oh yeah.
<laughs> Yeah. Oh, you moved here.
Yeah, like 2 days ago we just moved, yeah.
Oh my God, congrats.
This is, yeah,
Welcome.
You?
happy to be here.
Wow.
Yeah.
Wow. Yeah, Juniper. Hey, Juno.
No, there's nothing for you.
Yeah, there's no food.
He's like, he's trying. Well, there's so many dogs. There's more dogs than people.
Okay, so yeah, so my place definitely, honestly.
Yeah. Yeah, 100%. If I would have been, I'm also European.
That's
If I would have been home, I would have never gotten a dog. Like these two are mine.
okay.
Never. Because like we don't have like big dogs in an apartment. Here in LA, you can absolutely do it.
Mm-hmm. That's cool.
I know.
Okay, have a good one, yeah.
Welcome. Have a good one.
Thank you. Have a good one.
Bye.
Bye. Go.
Do you know?
No i to są właśnie takie momenty. Wspaniali tutaj są ludzie, serio. Pomyśleć sobie, że taki hike jest 20 minut od twojego domu. Plusy życia w Los Angeles. Wszystko pod nosem, co tylko byście nie chcieli, to możecie tu robić. Wow. Nie wiem, czy dobrze pokazuję, ale tam jest Griffith Observatory. Też kiedyś pojedziemy. Fajnie, jeszcze to niebo, słońce wychodzi, ciało czuje, że żyje. Tutaj macie widoczek z drugiej strony, oczywiście amerykańska flaga na jednym ze szczytów. No i tutaj macie, to się chyba nazywa Valley, na to się chyba mówi Valley. To jest po prostu z drugiej strony Hollywood Hills. Taki widoczek. Pięknie, naprawdę cieszą takie małe rzeczy. Kurczę, ale powiem wam, że te widoki tej Valley też mega to wygląda. Mam nadzieję, że was tym nie zanudzam, ale naprawdę mi się tu podoba. Nieźle. Jan mi w ogóle uciekł, już jest gdzieś tam. No ale tak to jest, jak trzeba w content robić. Sam się nie zrobi. Trzeba nagrywać na pamiątkę. Tam jest Beverly Hills i ocean widać. Nieźle. Myślę, że warto zrobić sobie tą trasę, jak będziecie. Nie jest jakaś mega łatwa ta trasa. Ma takie momenty, gdzie serce wam próbuje wyskoczyć, ale jak już się ciało dostosuje, no to jest naprawdę w porządku. U mnie teraz jest na przykład mega okej. A na początku też miałem wrażenie, że nie dam rady, no ale jednak jest easy.
Keep walking, keep walking. I got it. I'll be billing you for this.
Okay.
<laughs>
Give me your price.
We'll see. I didn't miss my wife that much yet. <laughs> Nah. Keep walking, keep walking.
Okay.
Keep walking. I think we're getting some good shots. You can trim the shit out of this and use it in like 7 different videos.
I will. Oh, look at that.
Go there, go there, go there. To the right, to the right. To the right, to the right, to the right. Now do the Titanic. Well, maybe not. <laughs>
Pamiętacie, jak mówiłem, że już się wydaje easy? No to się bardzo pomyliłem. Teraz było tak stromo, że szok. Zobaczcie sobie. Musimy tam wejść. Najłatwiejszy szlak. Nieźle. No nic, będzie co wspominać po pierwszym weekendzie, co żeśmy zrobili najlepszego. Dobrze, że dzisiaj mamy dużo czasu. Widoczki robią robotę. Ale jest stromo, nie? Serio. Ja pierdzielę.
Już prawie jesteśmy, ale już bliżej niż dalej. Ale zobaczcie sobie ten widok. Nie wiem, jak bardzo kamera tego nie oddaje, ale no jest przepięknie. Przepięknie. O kurde. O kurde. Mamy to. Damn. Just watch your step.
Yep, thank you.
Jenny, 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 my friends. Okej, chyba już oficjalnie jesteśmy. Sporo ludzi. Szybkie podsumowanie. Zdecydowanie warto. Widoki wynagradzają cały ten wysiłek. Myślę, że polecam każdemu. Wracamy do auta. Trzeba też pokonać te wszystkie przeszkody jeszcze raz. Ten typek w ogóle biegnie. Jest i on. Jej.
Open this bitch up.
Yeah. Hike naprawdę był spoko ogólnie. Jeśli chodzi o czas, no to pod górę szliśmy godzinę i 15 minut i były takie momenty dość intensywne, dość takie strome bardzo. Może widzieliście to na filmiku, może nie. Jeśli chodzi o powrót, myślałem, że będzie łatwiej niż było. Zajęło nam to jakoś 45 minut, natomiast no kolana i kostki cierpią, ale zdecydowanie warto. Zdecydowanie warto. Fajny weekend, dobry poranek, bardzo dużo super ludzi po drodze, wszyscy fit. Dużo też było takich widać lokalnych ludzi, którzy tam chodzą sobie z psami i w ogóle, więc no, my teraz idziemy sobie coś zjeść, prawdopodobnie In-N-Out. Musimy troszkę odbudować kalorie. Zatem do potem. Couldn't find the keys. Should we have the secret menu something?
I'll just have a double double. I think I'll have the fries as well, but
Okay. Wziąłem teraz w sumie z tym sosem takim słynnym. Zobaczymy, czy dobre. It's good. Go for it.
O, guys, dobra, jesteśmy w końcu w domu, troszkę nam zeszło. W sumie jest prawie 14, więc pewnie zaraz zrobimy tylko obiad i ja się idę umyć i będę czekał już na mecz. Byliśmy jeszcze w ogóle na zakupach i żałuję bardzo, że zrobiłem zakupy w Polsce. W sensie kupiłem dużo ubrań w Polsce, żeby mieć tutaj, a tutaj są tak tanie ubrania, że normalnie szok. I wam pokażę na przykład. Ale zobaczcie sobie na przykład taki polo ładny, sweterek. Mega fajny jest materiał. Kosztowało 14 dolców. Na przykład też takie spodenki na deskę. Takie trochę dłuższe, 9 dolców. Tutaj oni mają coś takiego, że to jest taka zwykła cena za te spodnie, a tyle kosztują w ich sklepie. Coś takiego jak Half Price albo TK Maxx, coś takiego. I po prostu, wiecie, macie ciuchy markowe za dosłownie maksymalnie chyba 20 dolców. No, dobra, dzięki bardzo. Mam nadzieję, że się w ogóle hike podobał. Uważam, że fajnie to wyszło. Myślę, że to nie był mój ostatni raz. Dobra, idę się myć, bo śmierdzę. Okej. Dobra, to się zbieramy na mecz, ale jadę Uberem. Jak zobaczyłem cenę parkingów wokół kryptoareny, to taniej jest wziąć Ubera w dwie strony. No plus nie muszę prowadzić, a powiem wam, że po tym hajku troszkę mnie siekło. W sensie nie spałem, ale jestem mega zmęczony i nogi też to czują. No ale co, idziemy się pobawić troszkę, zobaczyć, jak wygląda taki mecz NBA. Jeszcze dla zainteresowanych to idę na mecz Lakersów z Toronto Raptors. Mam tylko nadzieję, że będzie super, że się troszkę obudzę. Dobra, to ja idę zamawiać Ubera i jedziemy do downtown. Dojechaliśmy. Znowu piękne niebo, jak widać. Miałem super Ubera, tak sobie pogadaliśmy, tak mi poopowiadał znowu o mieście. Mega. Zobaczcie sobie w ogóle ten budynek. Przejeżdżaliśmy obok tego i facet powiedział, że skończyły się pieniądze i przestali to budować, więc młodzież sobie zaczęła tam wchodzić. A jestem idiotą, bo miałem przejść tam. No trudno. Ale to chociaż zobaczycie sobie arenę. Tu idziemy. Ale ładnie. Dobra, jeszcze się przejdziemy naokoło, bo tutaj jest kilka pewnie wejść. Muszę sprawdzić, którym ja wchodzę, ale no zaczynają się zbierać. I wszyscy mają merch, tylko ja nie mam merchu, jak taki wieśniak. Damn. Boże, to niebo tutaj to jest... No siema, jesteśmy w środku. Wszyscy biorą jedzenie i picie, chyba też powinienem. Albo merch.
Nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo jest tutaj bardzo głośna muzyka, ale robi wrażenie. Robi wrażenie wszystko, serio.
Congratulations, you are tonight's BBGO Dance Cam winner and are going home with a $50 BBGO gift card.
Please and thank you. Good, thank you. Dobra, wracamy. Musiałem zejść troszkę na bok, bo jest tyle ludzi, że na pewno bym tam nie znalazł żadnego Ubera ani nic. No ale powiem wam, że super było. Mega, mega. Jeszcze tutaj wam pokażę jedno takie miejsce po lewej jest. Kobe. Fajnie to wygląda tutaj, no. No mają rozmach, co? Idziemy szukać transportu do domu. Mam nadzieję, że coś będzie, ale w sumie nie mam daleko, bo jakieś 15-20 minut. Chyba że będzie korek, no to dłużej. I w sumie pierwszy raz w ogóle w życiu jestem w downtown o tej godzinie. I jest naprawdę spoko, nie? Ludzie w knajpach sobie siedzą, oglądają mecze.
Chillera. Żadnych bezdomnych tutaj wokół areny ani nic. Zwykle jak tutaj chodziłem, to było. A teraz jest całkiem spokojnie i czysto. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym znalazł jakiegoś szofera. Ja, papa. Dojechałem do domu, już się w miarę ogarnąłem. Montuję dla was vlogi, ale jestem mega zmęczony, powiem wam. Jutro mamy już poniedziałek, więc koniec tego dobrego. Co do samego meczu, to było mega fajnie. Do tego jeszcze Lakersi wygrali. No a co do planów na najbliższe dni, no to skupiamy się już na pracy. Coś tam oczywiście ponagrywam między wierszami. Mam w planach w ogóle wrzucać weekly vlogi teraz bardziej. No chyba że faktycznie będzie jakiś taki dzień o wiele ciekawszy, no to po prostu to wrzucę jako taki, wiecie, tak jak na przykład ten dzień dzisiaj. Bo w sumie ten vlog teraz to jest, jak wyglądała moja niedziela. Zatem dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba amerykańska seria. Trzymajcie za nas kciuki, żeby nam się wszystko tutaj spinało. No a my widzimy się w następnym vlogu już wkrótce. Trzymajcie się tam, kochani. Pa, pa.